Draco. Żółta piłka. Witaj, Draco. Draco, spójrz, co ci przyniosłem. Ciekawe, jak się tą piłką bawi. Staje się na niej? O. Może spróbujmy pobawić się nią inaczej. Piłkę zakłada się na głowę? Draco, jesteś pewien? Draco? Draco, mogę coś zasugerować? Może po prostu na piłce się siada. Draco, siedzisz pod piłką. Mówiłem, żebyś usiadł na piłce. Świetnie! Draco siedzi na piłce i skacze. O, Draco jest pod piłką. Na piłce. Pod piłką. Na piłce. Papa, Draco. Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Baby TV Studio Sonica. Tekst Joanna Kreisler. Czytał Tomasz Kozłowicz.